Tired of the same thing. We don't think. See what tomorrow brings. Time to get it started. Seems just like the one. I'm gonna take it anymore. Yourself up off the floor. Gotta make a change, starting now.
Więc tak, od czego by to zacząć? Wiadomo, moim marzeniem i mojej przyjaciółki było wstąpienie do jednego plemienia. I tak zrobiłyśmy, z tym, że okazało się, że te plemiona nie są takie, jak były. Są inne. Więc wstąpiłyśmy do plemiona, do plemiona śmierci, więc <clears throat> było tam bardzo fajnie, ale może lepiej, gdybyśmy zaczęli od początku. Więc wszystko to stało się dokładnie dwa czy trzy tygodnie temu. No, po prostu same nie wiedziałyśmy, co mamy robić. W tym plemieniu był, no, było dwóch przystojnych chłopaków, którzy, którzy potem stali się moją miłością. I dziwne było, jak wszyscy się w tym plemieniu zachowywali, co było bardzo dziwne. Oczywiście Magic i Jake mi pomagali i tak było w miarę spokojnie. Lecz gdy już minął tydzień, ja i moja najlepsza przyjaciółka Mandarynka musiałyśmy iść razem na polowanie. W sumie nigdy nie byłyśmy na polowaniu, ale wszystko poszło w miarę dobrze, oprócz tego, że wróciłyśmy ranne. Ale tak to się nic nie stało. Więc może całą historię wam opowiem od samego początku. Czyli, że jeżeli dobrze rozumiem, chcecie wstąpić do mojego plemienia, tak? Tak, tak dokładnie.
Hmm, no dobrze, powinno jeszcze być miejsce na dwie osoby. Więc plemienie jest tam, idźcie więc do niego. Oczywiście już idziemy. E, tak, dokładnie. Um, a w ogóle dokładnie ci powiedział, gdzie jest to plemienie? Mm, no właśnie nie. Hej, może spytam się tamtego chłopaka, którego... A, dobrze, spytam się. E, przepraszam. Hm? Tak? Czy coś się stało? E, nie. Hm. Dobrze. Co jest? Nie wiem. Nic nie jest. No, no. Co może być? Wygląda na to, że podoba ci się. Co? <laughs> Nieprawda, a widać to? Tak. Hmm. No dobrze, um, jeszcze raz podejdę do niego. Okej, i tym razem się zapytaj. I zobacz, czy w ogóle jest naszego plemienia. No dobrze, spokojnie. E, przepraszam, znowu. Hmm? Tak? Co chcesz? Um, czy może wiesz, jak tu dotrzeć do plemienia śmierci? Um, no jasne, jestem w tym plemieniu i w ogóle cześć, jestem Magic, a ja Diana. A tam stoi moja przyja- najlepsza przyjaciółka Mandarynka. Mandarynka, chodź, on też jest z naszego plemienia. Idę. Już jestem, jestem, jestem. No tak, jestem z waszego plemienia, a co chcecie? W ogóle chciałyśmy się dowiedzieć, jak tam dotrzeć. C. Aha, nowe. No, tak. No dobrze, chodźcie, zaprowadzę was. Serio ładny. No chodźcie już. Idziemy. Yy, co ja miałam zrobić? No chodź. A, no, miałam za nimi iść, dobra. Dobrze, to tu. To praktycznie jest nasze całe plemienie. Wow, duże. O, hej, stary. Cześć. Yy, może coś mi zrobić? A, sorry, jasne. Czekajcie! Jestem kotem! Przecież wiemy. Hmm. Jezu, jaka ładna dziewczyna. Nie ananas?
Dobra, ty mi za dużo nie powiesz. No dobrze, ja idę. Tu my akurat za dużo ludzi w swoim plemieniu nie mamy. Za dużo? Tu jest ogromny. Wasze plemienie jest ogromne normalnie. Hmm. Jak zwał, tak zwał. No dobrze. O hej, wy jesteście nowe? Mhm, tak. No to ten, bo ja chciałam was przywitać. Yy, no dobrze, dziewczyny, to ja was zostawię same. Spoko. Okej, pa, pa. Jak się nazywacie? E, ja jestem Diana, a to moja najlepsza przyjaciółka Mandarynka. Aha, a ja jestem Lizzie. E, cześć Lizzie. No hej. E, może chciałybyście się trochę dowiedzieć o naszym plemieniu? Hmm. Niezły pomysł, chętnie. To chodźcie. Oprowadzę was. Fajna dziewczyna, nie? Tak. A teraz chodźmy. Racja. E, więc tu jest jakby taki nasz rynek. Ym, tu jest taki jakby nasz cały rynek. I tu najczęściej spędzacie czas. No w sumie tak. Za dużo rzeczy to my tutaj nie mamy. Mamy oddzieloną nawet granicę. Czemu? Bo my walczymy z drugim plemieniem. A, a czemu z nim walczycie? Mm, w sumie to nikt nie wie. Kłócą się o byle co. Mm, na przykład? Na przykład... No... Oni też chcieli mieć was, bo... Bo co? No właśnie. Yy, bo jesteście ładne. A, dzięki. No. A tak to co jeszcze byście się chciały dowiedzieć o tym plemieniu? Może w takim jakimś innym miejscu? No właśnie. No dobrze, to chodźcie tam, tam nie ma zazwyczaj nikogo. Spoko. No to idziemy. Idziecie? Na serio nie macie tutaj windy? No.
Co, zmęczyłaś się? Szczerze? No. Tak. No, a teraz kim my jesteśmy? No bo Jake nikomu tego nie pozwolił mówić. A nam? Mm, no dobrze. Wy tak naprawdę jesteście wampirami. <laughs> Niezłe, nie no. <laughs> Z czego wy się śmiejecie? <laughs> Przecież my nie jesteśmy żadnymi wampirami. No właśnie, co ty gadasz? <laughs> Ale ja nie gadam głupot. Serio jesteśmy? No. Nie wierzę ci coś. Ja też. No, to mi nie wierzcie. Możecie się nawet Magicowi, Jake'owi spytać. Nie, no dobra, uwierzę ci. No i coż, niby możemy wysać krew? No. Jeśli tylko chcecie. Mm. Wow, czyli to fajne. Tak. Uuu. <laughs> Ała. To niemożliwe. Niestety e, jest możliwe. Coś ci jednak nie wierzymy. No. <laughs> Zabiję je. <laughs> Uważajcie! Y, co ty zrobisz? Nie wiem. Widzisz, uratowałaś nas. A ja też jestem tym czymś? Tak. Dobra jest nawet krew, nie? No, dosyć dobrze. Dosyć dobra jest ta krew. Dobra, to ja zobaczę.
A, no serio, dobra. Dobrze. Ja już się zemściłam, no to teraz ja. Ech. Ale dobre. I jakby co, co możemy zrobić? Właśnie to, co teraz zrobiłaś?